Po szynach. Do celu! Na dzień dobry. Hmm. Cóż powiedzieć. Taczka wierteł, jakby nie patrzeć. Ale równie, yy, różne, ale głównie do betonu. Ciekawe, czemu ktoś wyrzucił taczkę wierteł. Hmm. Może krzywe? Jak ktoś majstry, ma, majsterkuje. Majsterkuje. Dużo blach. Widać, że po jakimś laserze czy po czymś takim. Te będą miały, nie wiem, z dwanaście milimetrów. Tutaj jest taka jedna fajna e, dyszka na oko. Patrzcie, tu już nagwintowane, ładnie wycięte. O! Do warsztatu, żeby coś stworzyć. Tutaj była jedna grubsza. O, tu jest dwadzieścia pięć. Może mieć dwadzieścia pięć. I tu jeszcze wam chciałem pokazać jedną, gdzie ona leży. Czekajcie. Hop. Mm, patrzcie, jak laser fajnie wycina. Jak ta góra jest właśnie precyzyjnie wycięta. Kurde, to jest, to jest dokładność i, i to jest technologia. I tu jeszcze e, wałeczki. Wydaje mi się, że ostatnio sobie chłopaki odłożyli tego drilla, a dzisiaj już sami dali na złom. To jeszcze, i to jeszcze z dziurą, także to musiała być impreza. Obczajcie to. Kurde, majowy mi mówił, że to będą lata czterdzieste piąte. Koń. Kon, kon? Kon, kon. Patrzcie, jakie zawieszenie. Kurde. Na sprężynach wszystko. No. Tak mi się kojarzy właśnie z takie, takie stare wózki. Naprawdę to może być okres wojenny. Nie ma się, nie ma się co śmiać z tego. Ale zobaczcie. No to stópka chyba, czy podstopnik dla dziecka. Tutaj się chyba opiera. No. Kurde, fajny sprzęt, naprawdę. Zobaczcie sobie sami. Z dalsza troszkę. No. O, tu jeszcze pasek, żeby dziecko nie wypadło. Mm, wszystko, wszystko skórzane. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest skórzane. Nie musi być skórzane. Mm. Jak ktoś odnawia takie zabytki, to dla niego to prawdziwy skarb, ale... No tak, to to boję się, że to, że to jednak trafi na złom, no bo... Czy na złom, na złomie już jest. Do huty, bo... Albo na śmietnik, no bo tu, tu za dużo stali to raczej nie ma. Jaki dobrobyt maszyn. Dwa łuczniki obok siebie. Idźmy dalej. A, jakiś rowerek i kosiareczka. Kosiareczka jeszcze z takim starym włócznikiem. Tutaj takim to niżej się trzyma, tylko już można do przodu. I daje radę. Eee, tylko no, czekajcie, może sami usłyszycie.
No. No, tak jakby, tak jakby maszynka kompresji niestety nie miała. O kurde. Ja nie wiedziałem, że, że takie rzeczy istnieją. Tu jeszcze jakaś plomba. To wygląda na szlifierkę. E, prost, nie wiem jak to nawet nazwać. Nie prostą. Tu chyba włącznik. Chyba tak. Bo to szlifierka prosta ma od czoła montowany kamień, a ta tak szlifierka... Hmm. Nie wiem, nie wiem dokładnie jak to nazwać. I kto to robi? Celma. O kurde, to jest jakaś celma. Hmm, nie, no to na pewno muszę wziąć celmę na złomie. Nie, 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 jeszcze takie, takie cudo. Jak to się nazywa? Czy to nie jest jakaś stara, zabytkowa wiertarka? Taka do drobnych rzeczy, do takich drobnych wiertełek? Tu się opiera, tu się kręci, tu się coś montuje? Mi się przynajmniej wydaje. Tu, tu jeszcze ciekawego. O, proszę bardzo. Skrzyneczki są fajne. Skrzyneczki, pojemniczki są fajne, bo czasami są cuda. Chociaż tu akurat, a nie, widzicie, włącznik. A, włącznik jak włącznik, pomyślimy. A reszta to chyba śmieci. I tu jeszcze była jedna, jed, jeden pojemniczek. Wiertełko, ale spalone. Miseczka. Jest. Uuu, Japan. Yy, nie ma nic ciekawego. A nie. Proszę bardzo. Gwintownik, widzicie? Warto szukać. Może nie zawsze, nie zawsze, ale często, często coś w takich skrzyneczkach, pudełeczkach wychodzą jakieś skarby. Kiedyś nawet przecież pierścionek znalazłem. Czy pierścionek był w wiaderku? Kurde, nie pamiętam. Dokopałem się jeszcze do takiej, nie wiem właśnie jak to nazwać. Hmm, grzechotki? Nie, to chyba do wiercenia ręcznego to było, tak mi się wydaje. Niestety w środku są szczęki uszkodzone, ale zobaczcie sobie, jak to jest fajnie wykonane. Jak to elegancko przeskakuje. No widzicie? Super sprzęt. O, trochę ziemi już spadło. No. O, patrzcie, jak na końcu wykonane. Jaka kuleczka nawet jest, żeby się zamykała. To nie jakieś chińskie badziewie. No, tylko co to jest? Hmm. Ciężko. Ciężko w to uwierzyć. Patrzę, co to za dwa pudełka leżą. Otwieram. Myślę, no oczom nie wierzę. Zobaczcie sobie. Nowe amortyzatory Sachsa. E, nówki. Naprawdę nówki, nieużywane. Tak leżało, nie ściemniam. Jesteśmy <laughs> dalej na złomie, bo ostatnio ktoś mi tam zarzucił, że A, zresztą nieważne. Zarzucił to zarzucił, jego sprawa. Czekajcie, bo tak jedną ręką to taka robota, wiecie. Chciałem wyciągnąć i pokazać, że też jest i drugi kolega. Yy... Kurde, mogłem się rozłączyć jednak. O, dobra. Wyjąłem się chwilę. Patrzcie, drugi amortyzator. Też Sachsa, też nówka, też nieużywanie. Super, super. W domu przeczytam, do jakiego to jest fury. No i macie potwierdzenie, że na złomie. Elegancko. Nieźle chyba, nie? Też mi się tak wydaje, że nieźle. <laughs> A, dobra. Od czego zaczynamy? Od prawej czy od lewej? Od lewej? Dobra. Amortyzatory Sachsa. Kurde, jak ja to... Pamiętam jak teraz. E, zobaczyłem to pudełko. Myślę, ktoś przed chwilą wyrzucił pudełko? Na złom? I pozwolili im? Myślę, niewiarygodne. Podszedłem, wziąłem, podniosłem. Patrzę się, o kurde, zapakowane. Myślę, to co, ktoś by zapakował sta- stare amortyzatory? Myślę, no nie, nie wierzę. No i wyciągam. Buch. E, od Volkswagena Tourana, tak myślę, z tego co wyskoczyło mi. E, nówki, naprawdę nówki. Nie robię sobie jaj. Nowe amortyzatory Sachsa, czyli bardzo dobra firma. No szok, no szok, naprawdę szok. E, no, <laughs> tyle o nich. E, pudełeczko, pudełeczko po jakiejś tabace chyba. Po tytoniu, po papierosach. Tu pisze tabaka. Nie wiem. E, pełna wiertełek, od jakichś wiertełek to będzie, nie wiem, siódemka, ósemka. Nie, osiem i pół nawet. Przez jakieś mniejsze szóstki, piątki, tam chyba najmniejsze dwójka. Tu jest y, z węglikiem mniejsze, widzicie? Widzicie, o, to jest trochę zmęczo-, zmęczony życiem. No akurat dobra, to źle wziąłem. No ale brakowało mi właśnie takiej wiertełek. Takie coś na szybko, pak, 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 pak. Nie przejmować się. Jak już jesteśmy, włącznik, jednak wziąłem. Stwierdziłem, że taki włącznik miło mieć, więc, więc wziąłem. Pudełeczka, o, z tym gwintownikiem to był M, M cztery. O, to nawet też, też dość fajny. To macie to jedno pudełeczko, tu jest to japońskie. Tak, japońskie, a, oryginał. E, wziąłem sobie też pilniczki. O, made in Poland. Widzicie? Widzicie? No, to pilniczki są super. Brakowało mi takich pilniczków, takich małych właśnie. A teraz mam, więc się cieszę bardzo. Z tego się cieszę. Z tych hmm, grzechotek, nie grzechotek, nie. Do wiercenia ręcznego, jak to nazwać? Uchwyty. Nie wiem, ja sobie tak wyobrażam, że to po prostu wrzucam wiertło i jak mam jakąś malutką ten, to wiercimy ręcznie. Przynajmniej ja tak sobie to dopisałem. A czy to jest prawda? Pewnie mi powiecie. Na pewno mi powiecie. Wy mi wszystko powiecie. No, także to. Eee, nie wiem, co to jest to. Jakby ktoś coś wiedział.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Więc stwierdziłem, jest bardzo leciutkie, więc stwierdziłem, wezmę, pokażę wam, powiecie mi, a ja będę wiedział. Imbusik, to będzie raczej czwóreczka czy piąteczka? Chyba czwóreczka, patrzcie. Szkoda, że nie szóstka, szóstka by mi się sprzedała. No dobra. Znaczy, mam szóstkę, ale takiej nie mam. E, ta wiertarka antyczna, ręczna, z dobrym uchwytem. A to jest w sumie tak naprawdę nie dla mnie, tylko, tylko dla kogoś. No na prezent. Dobra, nie wchodząc w szczegóły. Mm, no, bo znam taką osobę, która zbiera właśnie takie... O, to jest nawet coś napisane. P W siedem siedem C. Z jakąś cechą. No to super. No to super. To jest nie dla mnie, to jest dla osoby, która zbiera właśnie takie rzeczy, kolekcjonuje. Dam, na pewno się ucieszy. A kosztowało to nic. Więcej będzie radości z tego, jak on się będzie cieszył, niż, niż, ile z, niż z tego wszystkiego, co ja tu zapłaciłem. E, dwa pedała, pedała jak pedała. Nawet z odblaskami. Tak? Tak. No, to... No. Zakończmy temat pedałów, bo tyle wystarczy. No i celma. E, tutaj jest jakaś plomba gwarancyjna, niezerwana, czyli prawdopodobnie to jest sprawne. To jest szlifierka na kamień, jak tu wyczytałem. Aha, wy wszystko widzicie do góry nogami. Czekajcie, bo się zaplątał mi ten kabelek. E, na kabel, znaczy Boże kabel. Na ściernicę maksymalnie średnica sto milimetrów, obroty dziewięć tysięcy. Popatrzę sobie później na YouTube, co to za celma. osiemdziesiąty pierwszy rok produkcji, siedemset watów. Nie widziałem nigdy takiej celmy. Nie wiedziałem, że takie coś jest. Ciekawe jak to... Tutaj jest kamień. Do jakiegoś szybkiego szlifowania. Jakiś rur może? O, może coś takiego. No, może, może. No, ciekawa sprawa, musicie sami przyznać. Jak dla mnie, jak dla mnie bardzo ciekawe. Naprawdę nie wiedziałem, że taka celma jest. Waży, no jest trochę ciężka, z pięć kilo może ważyć. Może ważyć pięć kilo. Hmm? Może tak być. Ale nie no, wartało, wartało. Naprawdę wartało i podoba mi się strasznie ta celma. Naprawdę mi się podoba. Dobra, mm, co? Ile, ile, ile? Eee, wszystko po dwa pięćdziesiąt. Sachsy, to, to wszystko praktycznie było na jednym złomie. Także po dwa pięćdziesiąt. No się opłacało. Same sachsy ile kosztują, to pff, głowa mała. Eee, a celma? Celma kultowa, kurczę. Kiedyś coś będzie, ktoś przyjdzie, coś zrobić, jakaś szybka fucha, wyciągnę taką celmę i gotowe. Dobra. Eee, no co? <laughs> Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, no i co? I do zobaczenia najpewniej za tydzień. Cześć.